Cześć! Zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny, już jedenasty odcinek naszego cyklu Startup News. Z dzisiejszego odcinka dowiecie się, jak Żabka rozpycha się nie tylko na rynku spożywczym, ale też startupowym oraz komu Huawei podaruje prawie ćwierć miliona złotych. Już tylko kilka dni dzieli nas od trzydziestego pierwszego października, kiedy zamykane są zgłoszenia do drugiej edycji konkursu Huawei Startup Challenge. Jeśli masz pomysł na to, jak zmienić świat, a Twoim przedsięwzięciem chcesz przyczynić się do ochrony środowiska naturalnego, koniecznie zgłoś swój pomysł. Łącznie dwieście dziesięć tysięcy złotych dla najlepszych pomysłów, wsparcie mentorskie w realizacji koncepcji to tylko niektóre z zalet, które czekają na chętnych uczestników programu. Nie czekaj, zgłaszaj się już teraz. Warszawski startup Ramp, operujący na rynku kryptowalut, pozyskał w serii A trzydzieści milionów dolarów na rozwój swojego projektu. Tworzona przez nich infrastruktura ma za cel pomagać i jak najbardziej upraszczać proces wykorzystania walut cyfrowych. Opisywane rozwiązanie jest w stanie integrować wiele różnych od siebie platform, takich jak giełdy, rynki czy portfele. Rosnące jak grzyby po deszczu sklepy sieci Żabka nie powinny być już dla nikogo zaskoczeniem. W związku z intensywnym rozwojem grupa w ostatnim czasie wskoczyła również na rynek startupowy. Po włączeniu do portfolio kilku firm związanych z cateringiem, tym razem grupa menedżerów postawiła na stworzenie własnego przedsięwzięcia. Startup Light E-Commerce ma pomóc w zaoferowaniu klientom najszerszej oferty produktów na polskim rynku e-commerce'owym. Po kilkunastu miesiącach z pandemią w tle można stwierdzić, że niektórym podcięła na skrzydła, a innym wręcz przeciwnie, pomogła. Vue Storefront to przykład, jak można wykorzystać nadarzającą się sytuację w branży e-commerce, która przeżywa obecnie znaczny rozkwit. Pozyskane przez wrocławski startup środki w ilości niemal siedemdziesięciu milionów złotych pozwolą na rozwinięcie komercyjnej dostępności produktu wspomagającego sprzedawców. Linki do przedstawionych tematów i poszczególnych naborów znajdziecie w komentarzu do naszego filmu. A jeżeli chcesz być na bieżąco ze światem startupów, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, bo za tydzień kolejny odcinek Startup News. Do zobaczenia!